Witam, z tej strony MultiMix, a ze mną jest
Kolega TS.
Dokładnie i dzisiaj chcieliśmy...
Polecić kanał MultiMix PL.
Dokładnie. Wszystko mi zabrał. <laughs> Nie no, żartuję. Dokładnie. Bardzo bym chciał, żeby widzowie, no, państw, wy, o, może być wy, no, dali, zasubskrybowali mój kanał i dali mi, lubię to. Jeśli podobają wam się odcinki. No i jeszcze Hołek na koniec by chciał coś powiedzieć.
Paduwa!
Z niego, nie?
Nieprawda, z siebie jest.
Nie, mówię, że z tego, co stoi obok nas.
A, no. Chorek, podobny.
<laughs> Dobra.
Podobnik do paduwy.
Dobra, cięcie i dziękujemy.